Cześć wszystkim, witam na kanale Enduro Concept Garage. Jeśli włączyłeś albo włączyłaś ten film, to znaczy, że przymierzasz się do samodzielnej wymiany oleju w silniku motocyklowym. I bardzo dobrze, dlatego że wymiana oleju w jakimkolwiek silniku motocyklowym, przynajmniej w większości, jest banalnie prosta i możesz ją wykonać samodzielnie, jak to się mówi, <laughs> na tak zwanym kolanie, bez użycia specjalistycznych narzędzi. Także jeśli chcesz to zrobić sam albo sama, nie tracić niepotrzebnie pieniędzy na zlecenie tej czynności w warsztacie, to zapraszam Cię do oglądania tego filmu.
Enduro Concept Garage presents.
Tak jak mówiłem, aby wymienić samodzielnie olej w silniku motocyklowym, jest to czynność bardzo prosta, oczywiście w zależności od marki i modelu motocykla ta czynność będzie się nieco różnić. Natomiast jeżeli zrobisz to samodzielnie, wystarczy, że zrobisz to samodzielnie tylko jeden raz, więc po tym już zawsze będziesz sobie wymieniać olej sam albo sama. Chyba że nie będzie ci się chciało brudzić rączek. Ale przejdźmy już do rzeczy. W zasadzie jest to już trzeci materiał na tym kanale poświęcony wymianie oleju w silniku, ale ja staram się, aby za każdym razem filmik wyglądał troszkę inaczej. Mam nadzieję, że tym razem też tak będzie. Natomiast pewne rzeczy się nie zmieniają. Do wymiany oleju w silniku będziesz potrzebować prostych, ale jednak będziesz potrzebować narzędzi. W moim przypadku będzie to klucz nasadowy ósemka i klucz nasadowy trzynastka. Będę potrzebował oczywiście świeżego oleju, jakiegoś pojemnika na stary olej i przyda się oczywiście jakaś szmata. No dobra, ruszamy, jedziemy z tematem, jak to się mówi. Aby samodzielnie wymienić olej w silniku twojego motocykla, musisz dowiedzieć się, a to w dzisiejszych czasach nie jest trudne, w dobie internetu to nie jest trudne, w którym miejscu znajduje się śruba, tak zwana śruba spustowa. W moim motocyklu śruba spustowa znajduje się tutaj, za dźwignią hamulca. W niektórych motocyklach śruba spustowa znajduje się od dołu. Zanim spuszczę stary olej z silnika, będę chciał odkręcić Korek, przez który będę nalewał nowy olej, a także śrubę kontrolną. Za chwilę powiem Wam, do czego ona ewentualnie służy, ta śruba kontrolna. A właściwie mogę to już powiedzieć. Ona służy, słuchajcie, moi mili, do tego, aby było wiadomo, że oleju jest już wystarczająca ilość. To w przypadku, jeśli nie wiecie, ile oleju powinniście wlać. W przypadku tego motocykla producent zaleca nalanie 850 ml oleju. Natomiast to jest otwór, po wykręceniu tej śruby pokazuje nam się otwór, do którego ma dojść poziom oleju. Jeśli tego oleju w momencie, kiedy tego oleju jest za dużo, <clears throat> to on zaczyna tędy wypływać i po tym poznajecie, że oleju jest już wystarczająco dużo. I słuchajcie, odkręcam śrubę spustową. Przypomnę, że jest dobrze, aby silnik był rozgrzany, aby olej był rozgrzany. Dzięki temu będzie łatwiej zlać go z silnika, no bo taki rzadki olej po prostu łatwiej zlatuje, łatwiej ścieka. I słuchajcie, teraz w zależności od modelu silnika, od tego, jak to wygląda, będzie się trzeba liczyć z tym, że tego starego, brudnego oleju troszkę nam gdzieś wyleci, troszkę nam gdzieś pokapie. Dlatego zwracam tutaj też szczególną uwagę na to, abyście byli na to przygotowani, abyście postarali się, aby ten stary, zużyty olej nie wyciekał gdzieś do środowiska, więc zróbcie wszystko, aby ta wymiana była również ekologiczna. Ja, słuchajcie, mam taki patent, jako że śruba spustowa znajduje się z boku silnika, a nie pod spodem, no to ten silnik, gdybym teraz tą śrubę po prostu wyjął, ten olej zaleje mi tutaj całą obudowę, a tego bym nie chciał. Dlatego mam taki patencik, że do otworu wkładam sobie taki wężyk i ten olej wylatuje mi tutaj przez ten wężyk. Możecie zastosować sobie podobny patent, natomiast tak czy inaczej tego oleju troszkę wycieknie.
Jest to rzadki olej, na dodatek jest ciepły. No ale spróbuję zrobić to tak, aby jak najmniej tego oleju wyleciało na tą szmatę, która jest pod spodem i na płytę pod silnikiem. Dobra. Wciskam sobie tą rurkę, podstawiam naczynie. W tym momencie przydaje mi się jakaś szmata. Tak jak mówiłem, rączki trzeba pobrudzić, ale jest to czynność dla tych, którzy tych rączek pobrudzić się po prostu nie boją. Przechylę sobie motocykl, a jako że otwór w tej rurce mam nie za duży, to chwilkę będę musiał poczekać, aż ten olej całkowicie stamtąd wypłynie. No dobrze, moi drodzy, olej mam już spuszczony. Zobaczcie, jaki on jest rzadki. Ja specjalnie używam takiego rzadkiego oleju, bo wtedy nie skleja mi się aż tak mocno sprzęgło. A jest to odczuwalne zwłaszcza wtedy, kiedy silnik jest jeszcze zimny. Powtórzę raz jeszcze, ja używam oleju Nils, marki Nils, Clutch Trial. Nie jest to żadna reklama, nikt mi za to nie płaci, że pokazuję ten olej, <laughs> choć powinni mi płacić. Dobrze, zobaczcie, tutaj na śrubie spustowej jest taki magnesik. Na tym magnesiku teoretycznie, widać? Kameruje się. Teoretycznie przyklejają się opiłki metalu. Wiadomo, na skutek zużycia się elementów silnika w jego wnętrzu krążą opiłki metalu i ten magnesik ma za zadanie wyłapać te opiłki. Jak widzieliście, tutaj u mnie nie było prawie wcale tych opiłków. Bardzo mnie to cieszy. Słuchajcie, tutaj jest taka uszczelka na tym korku. Zwróćcie uwagę u siebie. Ta uszczelka będzie albo gumowa, albo miedziana. Nie zgubcie jej, bo bez tej uszczelki może wam podciekać, wyciekać olej. Dobrze, ja przykręcam sobie teraz tą śrubkę tak zwaną spustową, tak zwany korek. Producent zaleca dokręcenie jej przy użyciu klucza dynamometrycznego.
Przy użyciu odpowiedniej siły, ale zdaję sobie sprawę z tego, że nie wszyscy mają w garażu klucz dynamometryczny, więc po prostu przykręćcie korek z taką siłą, aby po prostu nie zerwać gwintu. Ok, pamiętacie, tutaj tą śrubkę do kontroli poziomu oleju mamy odkręconą. Mam nowy olej i nie zawaham się go użyć. Ma wejść 850 ml. Tutaj mam litr, więc powinno mi trochę zostać tutaj na dnie. Odbezpieczam jak granat. I słuchajcie, teraz nalewam oleju, tyle że pamiętać należy o tym, aby podczas nalewania oleju motocykl znajdował się w pozycji pionowej. Mój w tej chwili jest oparty stopką boczną, więc trochę jest przechylony. Będę musiał zrobić coś, przykombinować. Podłożę coś pod stopkę, tak aby go bardziej spionizować, doprowadzić do tak zwanego pionu. Nie wiem, może teraz? O, tak. Powiedzmy, że jest w pionie. No i nalewamy. Już teraz tą śrubę muszę mieć tutaj w pogotowiu i klucz, tak abym mógł w każdej chwili dokręcić. I obserwuję. W momencie, kiedy zacznie mi wyciekać stąd olej, będzie to oznaczało, że tego oleju jest już wystarczająco dużo. Tak, zobaczcie, już się pojawił, dlatego ja teraz z powrotem oprę motocykl na stopce, tak aby olej się nie wylewał, nie wydostawał. Korek dokręcam. Dokręcam tą śrubę, tak zwaną inspekcyjną. I słuchajcie, to by było na tyle, jeśli chodzi o Jeśli chodzi o samą wymianę oleju, wiadomo, jest to motocykl z silnikiem dwusuwowym, a więc nie występuje tutaj żaden filtr oleju. Natomiast w silnikach czterosuwowych, w motocyklach z silnikami czterosuwowymi jest coś takiego jak filtr oleju. Jeśli chcecie zobaczyć, jak wygląda wymiana takiego filtra, bo ona też nie jest szczególnie skomplikowana, to odsyłam Was do linku, który umieszczę w opisie pod tym filmem. Tam będziecie, klikając w ten link, będziecie mogli zobaczyć, jak wygląda wymiana oleju w silniku czterosuwowym i tam będzie również wymiana samego filtra oleju. Natomiast jeśli chodzi tutaj o ten silnik, to już w zasadzie wszystko. Tak jak mówię, pozostaje mi jeszcze dokręcenie tutaj tej śrubki. Mam tutaj dość słabe podejście ze względu na tego karapaksa, na tą osłonę silnika, ale ona robi robotę w terenie, więc nie mam powodu narzekać, zwłaszcza, że był to prezent od firmy Carapax. I tak, dokręcam i olej mamy wymieniony. Jeszcze tutaj wspomogę się trochę takim kluczem oczkowym, żeby to dokręcić tak, jak powinno być. No dobra, jak widzieliście, nie taki diabeł straszny, jak go malują. Olej w silniku motocyklowym, jak widzieliście, swobodnie możecie wymienić samodzielnie. Zachęcam Was do tego. Nie ma się czego bać. A w tym materiale to już wszystko. Jak zwykle zachęcam Was do tego, abyście dbali o swoje maszyny. Pozdrawiam, dzięki za oglądanie i co, do następnego!